Witam serdecznie Państwa. Uważam, że przekazuję ważne treści. Dlatego proszę ludzi rzetelnych o przesyłanie tego filmu dalej. Pomogą mi w tym nowe subskrypcje, łapki i lajki oraz komentarze. No najlepiej sześć słów. Chwała naszym przodkom. Dzień dobry Państwu. Artur Kowalski. Jestem w Warszawie na placu Bankowym trzy na pięć u pana prezydenta Rafała Trzaskowskiego. Złożyłem dwa pisma. Odczytam Państwu ich treść. Podanie. Zwracam się z prośbą do pana prezydenta o zaniechanie czynności administracyjnych, to znaczy zakazu protestowania przez pana Sławomira Zakrzewskiego w Warszawie vis-a-vis ambasady amerykańskiej. Sławomir Zakrzewski protestuje w naszym imieniu, to znaczy poszkodowanych i umęczonych Polaków, zarówno fizycznie, jak i moralnie. Pan Zakrzewski zbiera również podpisy, kandydując na stanowisko prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Mam nadzieję, że próba usunięcia Sławomira Zakrzewskiego to nie próba kolejnej szykany, a jednocześnie wywarcia presji, aby wycofał się z kandydowania na to zaszczytne stanowisko. Pan Sławomir Andrzej Zakrzewski nie dysponuje ani takimi funduszami, ani znajomościami wśród polityków, ani wśród mediów głównego nurtu, jak pozostali kandydaci. Zatem w imię solidarności demokratycznej, wolności słowa, różnorodności poglądów proszę nie odbieranie nam, zwykłym Polakom, nadziei na uczestniczenie w święcie demokracji, jakim jest wolny wybór prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej. Z poszanowaniem, Artur Kowalski. Drugie podanie. Zwracam się z pilną prośbą o zakaz organizowania wszelkich pikiet, manifestacji zorganizowanych pod płaszczykiem ochrony obcych nam kultur, a w rzeczywistości propagowania faszyzmu. Wszak myśl faszystowska, jak i jej zewnętrzne objawy, takie jak symbole, to, czyli flagi, znaki, pieśni. Gloryfikowanie przywódców jak Hitler i inni, przykładem jest kat Polaków na Wołyniu, czyli Bandera. Proszę jasne i wyraźne stanowisko. Jedynym objawem, który potwierdzi pana, panie prezydencie Rafale Trzaskowski, że nie popiera pan takich zachowań, będzie natychmiastowe, ale skuteczne wydanie takiego zakazu. Oczekuję ja, jako obywatel Polski, mieszkaniec Warszawy, zapewnienie mi i innym obywatelom bezpieczeństwa fizycznego i świadomego. Jeśli nie będzie pan tego zapewnić nam jako prezydent miasta stołecznego Warszawy, To jakim sposobem zapewni pan takie bezpieczeństwo reszcie Polaków, czyli mieszkańcom miast, miasteczek i wsi? Proszę potraktować to jako zadanie nadzwyczaj pilne, z uwagi, że podobno w dniu dzisiejszym, to znaczy dwudziestego piątego lutego dwa tysiące dwudziestego piątego roku, podobno faszyści z obcych krajów oraz miejscowi podżegacze organizują taką pikietę pod Sejmem Rzeczypospolitej Polskiej. Z poszanowaniem, Kowalski Artur. Gdyby ktoś z Państwa chciał jakąś przekazać mi wiadomość, to proszę na e-list, czyli modnie to się nazywa e-mail, t v warszawa kropka p l małpa w p kropka p l lub na telefon. Korzystam z numeru pana Zbigniewa Buraka plus czterdzieści osiem pięćset dziewięć dziewięćset pięć dziewięćset jeden. Sprawy społeczne, Zbigniew Burak. Pan Zbigniew Burak pomaga mi w montażu filmu.